Witam Was na moim kanale. Chcę Wam pokazać bardzo rzadkie i ciekawe zjawisko, a mianowicie kwitnące keiki na storczyku. Keiki to młody storczyk. Słowo keiki oznacza w języku hawajskim dziecko. Tutaj właśnie jest jedno keiki, a tu jest drugie keiki. Tutaj ujęcie z boku. Dobrze na nim widać roślinę matkę, roślinę mateczną i dwoje dzieci, czyli dwa keiki. To keiki już trochę przekwita, natomiast to jeszcze pięknie kwitnie. Te keiki są na tyle duże, że można je już oddzielić i posadzić jako odrębne storczyki. Czekam tylko na ich przekwitnięcie, ponieważ kwitnące storczyki nie lubią przesadzania i mogą bardzo łatwo i szybko rzucić kwiaty. Tu jeszcze jedno ujęcie. Chcę Wam pokazać jeszcze dwa keiki. Tutaj widzicie, to są keiki. Takie dwa storczyki bliźniaki. W środku była roślina mateczna. Właśnie ten storczyk, który miał pęd kwiatowy wychodzący ze stożka wzrostu. I ta roślina wypuściła dwa keiki z boku. I takie keiki nazywają się bazal keiki. One nie wyrastają na pędzie storczyka, tylko wyrastają bezpośrednio z trzonu storczyka. A więc podsumowując, doczekałam się pięciu keiki. Tutaj widzicie cztery. Mam jeszcze jedno bazal keiki u innej rośliny. Napiszcie w komentarzach, czy też doczekaliście się keiki. Jestem bardzo ciekawa.